Cześć, witam Was serdecznie, Grabowski Sebastian. Słuchajcie, dzisiaj nasz drugi live chat w ramach projektu BlockchainCity w Mińsku Mazowieckim, czyli projekt, który jest próbą albo już zmaterializowanym projektem, który buduje żywy, żyjący, bez wątpienia zawierający zarówno spółki blockchainowe, jak i również silne wsparcie miasta, szkoły, Zespół Szkół Zawodowych numer dwa, żyjący Blockchain Lab, czyli Urban Lab, który ma nam, na którego celem jest zaprezentowanie, przybliżenie Wam technologii blockchainowych, również ukierunkowanie trochę, jak można budować fajne miejskie usługi w oparciu o sieć blockchain. Przypominam, MińskMazowiecki to jest bardzo ważne, zresztą obiecałem mojej koleżance Kasi Łaziuk, pani wiceburmistrz, że będę często o tym mieście wspominał, ponieważ przyjęło nas to miasto bardzo serdecznie, co więcej wspiera nas w tej takiej misji mówienia o tym, co ważne w nowych technologiach. Dzisiejszym moim gościem jest Piotrek Pietrzak, jak samo sobie mówi, czarodziej nowych technologii, wielu lat związanych z technologią I C T, czyli teleinformatyką, ale może lepiej jak Piotrek opowie Wam trochę o tym samodzielnie. Cześć Piotrze.
Cześć Sebastian, witam Was serdecznie, dziękuję za zaproszenie. Tak, ja na co dzień jestem związany z firmą I B M, od wielu lat jestem z punktu widzenia profesji architektem rozwiązań I C T, natomiast na co dzień również mam okazję zarządzać zespołem bardzo, bardzo, bardzo zdolnych ludzi pracujących w Europie Centralno-Wschodniej z naszymi kluczowymi partnerami biznesowymi, rozwijając właśnie tak ciekawe projekty jak ten, do którego Sebastian miałeś okazję mnie zaprosić, ale również wiele, wiele, wiele innych na, w tej części Europy.
Nie ukrywam, Piotrze, że nasza znajomość trwa wiele lat, jakby gdzieś po części związało nas, związała nas bardzo mocno ta cała domena nowoczesnych, zaawansowanych technologii. Piotrze, pierwsze moje pytanie, ponieważ pierwsze mi już ukradłeś, chciałem zapytać się, żebyś trochę o sobie poopowiadał, aczkolwiek już to zrobiłeś, więc moje drugie pytanie, Piotrze, do ciebie. Powiedz mi, Piotrze, I B M to jednak wielka, globalna marka, która stoi tak naprawdę za budową wszystkiego gdzieś po części, co nowoczesne w świecie, w którym my teraz obecnie funkcjonujemy.
I B M również to wiarygodność po stronie swoich rozwiązań, jedne z pierwszych komputerów i nagle pojawia się blockchain, otwarte środowisko, e, angażowanie jednak ludzi do korzystania z blockchaina, Hyperledger. E, parę słów bym prosił, żebyś nam poopowiadał trochę o tym skrócie, albo o tej nazwie, albo o domenie, gdzie bardzo dynamicznie I B M kontrybuje.
Tak, to znaczy I B M już od lat dziewięćdziesiątych jest dosyć mocnym, jak powiedziałeś, kontrybutorem, uczestnikiem rynku open source i społeczności open source. Rozwijaliśmy między innymi takie projekty jak chociażby Eclipse, gdzie deweloperzy rozwijający to oprogramowanie między innymi byli zatrudniani i opłacani przez I B M również w Polsce. Jak również jesteśmy związani od lat z Linux Foundation, pod, pod której to egidą między innymi wiele projektów open source'owych jest utrzymywanych, rozwijanych. Dlaczego angażujemy się w ten obszar? Między innymi dlatego, że od wielu, wielu lat głosimy hasła związane z otwartymi standardami, interoperabilinością rozwiązań i coraz więcej również rozwiązań typu open source wchodzi do naszego portfolio produktowego bądź staje się jego częścią. Niektórzy z Was może zauważyli, być może nie, parę lat temu I B M zainwestował i stał się właścicielem firmy Red Hat, która zbudowała swój biznes między innymi na utrzymaniu rozwiązań open source'owych, świadczeniu im komercyjnego wsparcia, ale również budowaniu własnych też niektórych zamkniętych produktów. Więc w chwili obecnej ten świat open source'owy i świat, nazwijmy to, zamkniętych licencji dosyć mocno się przenika, dlatego że z punktu widzenia indywidualnego użytkownika być może ma to mniejsze znaczenie, z punktu widzenia dużych korporacji, z którymi bardzo często i przedsiębiorstw, z którymi mamy do czynienia, czy też firm, które potrzebują mieć pewność dotyczącą wsparcia, utrzymania kolejnych wersji, instalacji nowych poprawek, no to jednak to wsparcie dużej korporacji stojącej za tego typu rozwiązaniami ma znaczenie. No i I B M wybrał platformę Hyperledger jako, jako platformę, która mogła być rozwijana do, czy współrozwijana do zastosowania w rozwiązaniach właśnie o charakterze bardzo korporacyjnym. I Hyperledger...
Piotrek, a mógłbyś nam trochę poopowiadać o tym Hyperledgerze, ponieważ on się przewija w dużej ilości use case'ów. Ja będę trochę tak się również kierunkował, ponieważ słuchają nas ludzie młodzi, bardzo wiele osób młodych, studentów, uczniów szkoły średniej i właśnie dla nich ta, ta trochę takiej definicyjności bym ciebie, jak mogę ciebie o to prosić.
Tak, bardzo dobrze. Dobrze, więc możemy przyjąć, że, że Blockchain z wykorzystaniem platform, z wykorzystaniem Hyperledger Fabric to de facto standard dla korporacyjnych platform blockchain. Korporacyjna platforma blockchain to najczęściej jest pojęcie związane z blockchainem prywatnym, a nie publicznym, czyli w pewien sposób z jednej strony zdecentralizowanym, ale jednak zarządzanym przez zamkniętą sieć, do której bez zgody pozostałych uczestników sieci nie można się podłączyć, w odróżnieniu od platform blockchainowych publicznych, w których może zapartycypować, czyli zauczestniczyć praktycznie każdy, każdy użytkownik, uruchomić na niej swój dowolny projekt. W przypadku Hyperledger Fabric jest to blockchain właśnie typu prywatnego, zaprojektowany jako podstawa do tworzenia aplikacji klasy korporacyjnej i takich rozwiązań bardzo mocno branżowych. Otwarta jednak jest to platforma z punktu widzenia kodu źródłowego, modułowa, jeżeli chodzi o swoją architekturę i wykorzystująca komponenty w dużym uproszczeniu takie plug and play, czyli podłącz i używaj, aby dostosować się do szeregu zakresu przypadków użycia. I teraz w chwili obecnej ocenia się, że dookoła platformy Hyperledger Fabric jest skupionych około sto dwadzieścia tysięcy organizacji i ponad prawie piętnaście tysięcy współpracujących czy rozwijających ją inżynierów, dzięki czemu, dzięki czemu ta platforma, zwłaszcza w tym obszarze blockchaina prywatnego i zachowaniu i nastawieniu w dużej mierze na zachowanie prywatności danych, bardzo mocno się jak gdyby rozwija. Stworzono na niej wiele projektów, począwszy od projektu, który był rozwijany wspólnie na początku z firmą Maersk, globalnym, globalnym spedytorem czy przewoźnikiem, który użył tej platformy do śledzenia przesyłek kontenerowych inicjalnie. Jest duża platforma o nazwie Food Trust, służąca do sprawdzania i śledzenia, skąd pochodzą towary, takie jak chociażby warzywa, czy, czy chemia przemysłowa, czy możemy sobie wyobrazić dowolne inne, inne przedmioty, które chcielibyśmy śledzić z punktu widzenia od momentu wytworzenia aż po moment sprzedaży czy dostarczenia je do użytkownika końcowego. Jak również powstała przez wykorzystaniem Hyperledger Fabric taka platforma, która, która nazywa się Wire Transfer do przekazów, do przekazów pieniężnych. Więc tych różnego rodzaju rozwiązań, dookoła których zbudowano które, z wykorzystaniem których wykorzystano Hyperledger Fabric, jest sporo, głównie w obszarach zastosowań pewnego rodzaju branżowych, czyli czy to w energetyce, czy to w przemyśle chemicznym, czy to właśnie w spedycji. Ciekawostką Hyperledgera z takich bardzo ciekawych, Hyperledgera Fabric z takich ciekawych rzeczy jest to, że między innymi ma zaimplementowaną taką technologię zwaną chain code'em, dzięki której kod aplikacji, jak również kod samego tak zwanego smart contractu, czyli tej reguły biznesowej opisującej, co ma się zadziać, kiedy zapaść jakaś decyzja i zostać zapisana w samym Hyperledgerze jako engine blockchainowym, jest dystrybuowana przez wszystkie nody dzięki tej, temu mechanizmowi chain code. Hyperledger Fabric został użyty również do implementacji rozwiązań związanych z tak zwanym trwałym nośnikiem, dając niepodważalność zapisu informacji i niezaprzeczalność, co zostało uznane między innymi przez polski U K N F, jak również, jak również orzeczenia Unii, Trybunału Unii Europejskiej za niezaprzeczalny i niepodważalny zapis.
Ja trochę, Piotr, będę do tego Hyperledgera jeszcze może raz nawiązywał, zanim oddam Tobie jakby przestrzeń do opowiedzenia o use case, z którym dzisiaj u nas jesteś. Aczkolwiek co jest ważne, to to, że często niestety blockchain kojarzony jest przede wszystkim z handlem kryptowalutami, to tak nie jest. Hyperledger pokazuje, że duży, poważny, światowy brand, czyli I B M, buduje w oparciu o jednak rozwiązanie trochę open source'owe, że tak powiem, odważę się tego słowa użyć open source, nie do końca może open source, ale środowisko, które zostało stworzone przez paręset tysięcy programistów na świecie. Mam pytanko jeszcze, Piotr, jeżeli na przykład ja bym był programistą, no jestem, ale takim trochę martwym programistą, od czternastu lat nie kodowałem w ogóle, więc jakbym był programistą, chciałbym stworzyć sobie jakiś swój use case, gdzie wykorzystałbym mechanizmy dostępne narzędzia Hyperledgera. Co powinienem zrobić? Czy jest to dostępne, czy jak wygląda a propos dostępu do narzędzi, do bibliotek, do dokumentacji?
Ja myślę, że najprostszym wówczas rozwiązaniem z punktu widzenia dewelopera, który niekoniecznie chce zaczynać od uruchamiania systemu operacyjnego, następnie stawiania iluś tam nodów, następnie generowania kluczy bezpieczeństwa służących do wymiany informacji, no, <laughs> najłatwiej jest wejść na stronę cloud kropka I B M kropka com i skorzystać z gotowego serwisu, który nazywa się I B M Blockchain Platform, bazujący na Hyperledger Fabric, gdzie to wsparcie z punktu widzenia narzędzi A P I jest dostępne, jak również no, jest utrzymywane, jest utrzymywane w chmurze i może być utrzymywane z zachowaniem zasad rozproszenia. I jeżeli chodzi o jak gdyby taki time to value, czyli jak szybko z tego skorzystać, zbudować smart contract, użyć dedykowanych narzędzi do tego, które jak gdyby są on top, powyżej samej platformy, no to zapraszam do skorzystania z chmury I B M-a.
Dzięki, Piotrek. Piotrze, oddaję teraz Tobie głos, tak naprawdę trochę tu poprzełączam w moim panelu menedżerskim, ponieważ jesteś dzisiaj u nas z use case'em, który uzgodniliśmy, że pokażesz nam jako forma trochę inspiracji, trochę dobrego przykładu oraz fajnej usługi, która została wdrożona, która jest bez wątpienia w trendzie, czyli energetyczność, rozproszone źródła. Przydatny, uważam, fajny przykład. Piotrze, poczekaj, teraz ja się przełączę i o, oddaję Tobie głos, Piotrze.
To jest przypadek, chciałem pokazać Wam przypadek użycia blockchaina w taki sposób, w jaki, w jaki marzy mi się zreplikowanie tego rozwiązania również na rynku polskim, gdzie z chęcią porozmawiam z każdą firmą, która miałaby ochotę podobne rozwiązanie uruchomić. Pamiętajmy o jednej ważnej rzeczy, że rynek energii jest podzielony na kilka takich obszarów. Mamy w nim producentów energii, transmisję energii, mamy dystrybutorów energii, sprzedawców energii, na koniec dnia konsumentów energii elektrycznej, gdzie w chwili obecnej coraz częściej używamy słowa prosument, a nie konsument, dlatego że wielu z nas posiada panele fotowoltaiczne, niektórzy posiadają rozwiązania akumulatorowe, niektórzy korzystają z samochodów elektrycznych, które również mogą być magazynami energii i oddawać energię do sieci elektrycznej, przez co stajemy się również nie tylko konsumentem, ale również prosumentem tej energii elektrycznej. I w jaki sposób nowe trendy i technologie wpływają na tej kształt branży energetycznej, która wydaje się dosyć, bym powiedział, stabilna? Przede wszystkim mówimy w, w chwili obecnej od kilku lat w branży energetycznej o dekarbonizacji, czyli o tej zielonej energii i o źródłach odnawialnych energii elektrycznej. Mówimy o wchodzącej decentralizacji tych źródeł energii, które na koniec dnia z punktu widzenia odbiorcy indywidualnego bądź grup zakupowych są bardzo fajną koncepcją, natomiast z punktu widzenia sieci przesyłowych czy dystrybutorów energii elektrycznej są jak gdyby no pewnego rodzaju technologicznym wyzwaniem. Dochodzi również do takiego zjawiska jak demokratyzacja rynku energii, której prosumenci czy jego uczestnicy się spodziewają, czyli możliwości pełnej audytowalności oraz chęci korzystania przez ludzi z energii, która powstała ze źródeł odnawialnych. Na to wszystko Na, nakłada się cały trend związany z wszechogarniającą cyfryzacją. No i oczywiście każdy, każde rozwiązanie informatyczne czy telekomunikacyjne zostawia jakiś ślad cyfrowy, który możemy dalej analizować, optymalizować, ale przede wszystkim go odpowiednio wykorzystywać. I teraz to, w jaki sposób użyto blockchaina, konkretnie jego implementacji Hyperledger Fabric, było to rozwiązanie zaimplementowane w Holandii dotyczące metody bilansowania energii w oparciu o blockchain. Blockchain w tym przypadku zapewnił transparentny mechanizm otrzymywania ofert energii od prosumentów do dystrybutorów energii, ale również do konsumentów. Zapewnił w pełni audytowalny rejestr zakontraktowanej i otrzymanej energii, czyli w związku z tym, że zaimplementowana została dosyć mocno rozproszona sieć uczestników tej wymiany energii, każdy, to co zapewnił blockchain, to jest pełna audytowalność i transparentność tych rozliczeń. Zapewnił, zapewnił również otwartą platformę z takim identycznym modelem trans, transakcyjnym dla samych pro, prosumentów. No i zapewnił jak gdyby tą infrastrukturę informatyczną z punktu widzenia transakcyjności samej aplikacji, jak również przechowywania i składowania informacji, łącząc w pewien taki łańcuch wartości zarówno prosumentów, operatora systemu dystrybucyjnego, w tym przypadku był to holenderski Tennet, jak również właścicieli samochodów elektrycznych, które stanowiły w tym przypadku źródła akumulatorowe, które mogły oddawać energię bądź ją pobierać w przypadku ładowania i chęci ładowania tych samochodów ze źródeł odnawialnych. I teraz jak wyglądała sieć biznesowa oparta o, o blockchain? Wyglądała w ten sposób, że głównym graczem była firma Tennet, do niej dołączyli producenci energii ze źródeł odnawialnych, firma między innymi Vandebron, jak również firma Sonnen, producent, producent stacji akumulatorowych, jak również dołączyli właściciele urządzeń, czyli samochodów elektrycznych czy magazynów energii. Tutaj w tym przypadku, kiedy ten, to rozwiązanie było implementowane, można uznać, że czy samochód elektryczny, czy magazyn energii, no to na koniec dnia sprowadza się to do tego, do tego, do tego sam, samego. I co stanowiło tak naprawdę wyzwanie? Głównym wyzwaniem, które zostało jak gdyby przez projekt zaadresowane, A, a z drugiej strony, a z drugiej strony zauważone, no to oczywistość pewno, oczywistością pewną jest to, że zwiększona ilość energii odnawialnej, z natury, która jest z natury z, zmienna, musi być w pewien sposób bilansowana, ale również ona może, więc potrzeba jest lepszego zarządzania siecią energetyczną, konkretnie siecią przesyłową, w taki sposób, żeby można było dynamicznie w zależności od chwilowej pojemności tej sieci przyłączać lub odłączać źródła, źródła zasilania bądź źródła odnawialne. Tenet poszukiwał rozwiązania, w którym zostanie stworzony innowacyjny ekosystem energetyczny zaprojektowany właśnie specjalnie w celu zapewnienia elastyczności wzajemnych rozliczeń, bezpieczeństwa i przejrzystości. No i na koniec dnia uzyskano takie dwie główne korzyści. Z jednej strony rozwiązanie zapewniło w pewien sposób wsparcie tak zwane, tak zwanego bilansowania gridu, czyli bilansowania obciążenia i wydajności, lepszego zarządzania wydajnością sieci przesyłowej, ale również zostało to rozwiązanie zaprojektowane wspólnie z Tenetem w taki sposób, żeby zapewniło jednak przestrzeganie wszystkich zasad rynkowych związanych z regulacjami. I teraz dwa wyzwania, które zostały zaadresowane przez to, to przede wszystkim wyzwanie, czyli zarządzanie zatorami powiązane z zarządzaniem bardzo często siecią przesyłową i jej wysoką dostępnością. Tenet już w dwa tysiące siedemnastym roku przewidywał, że będzie wydawał bardzo duże kwoty na kary związane z ograniczeniem wytwarzania energii elektrycznej, zwłaszcza z elektrowniach wiatrowych, w celu zwalczania ograniczeń przesyłowych na jednej z takich dużych linii przesyłowych łączących kilka krajów na północy, na północy Europy. A drugie wyzwanie to właśnie zbilansowana sieć przesyłowa po to, żeby móc zaoszczędzić na, zwłaszcza na transakcjach krótkoterminowych na tak zwanym rynku chwilowym spot, gdzie, gdzie zakupywane jest, gdzie zakupywana jest energia w takich trybach bardzo, bardzo interwencyjnych, co jest dosyć drogą, że tak powiem, zabawą. I teraz co powstało na koniec dnia? Powstało pewnego rodzaju rozwiązanie, które łączy ze sobą konsumenta łamane przez prosumenta. W tym przypadku to rozwiązanie bazowało w swojej inicjalnej fazie na użytkownikach samochodów elektrycznych, którzy powracają do domów, podłączają samochód elektryczny do gniazdka ładowania i w aplikacji mobilnej wybierają taryfę, w której chcą ładować samochód elektryczny. My akurat robiliśmy ten proof of concept, który przerodził się później w pełny projekt, a obecnie Tenet również posiada spółkę dedykowaną do, do rozwijania dalej tego rozwiązania.
Robiliśmy to w oparciu o użytkow- ponad stu pięćdziesięciu użytkowników samochodów elektrycznych Tesli, które umożliwiają bycie ładowanymi w trybie takiego, w takich kwantach czasowych jednominutowych, czyli mogę przez minutę ładować samochód, a jeżeli mam taką potrzebę, to mogę również oddawać tą energię elektryczną do sieci przesyłowej. Z drugiej strony mieliśmy operatora systemu, który dał nam możliwość zarządzania z kwantem minutowym, sterowania ładowarkami elektrycznymi. Z trzeciej zaś strony był dystrybutor energii Tennet, który no, na koniec dnia udostępnił to całe, nazwijmy to connectivity, czyli łączność po sieci, po sieci energetycznej. I całe rozwiązanie umożliwiało użytkownikowi końcowemu podjęcie świadomej decyzji, kiedy ma, ten samochód ma być ładowany, przy jakiej cenie energii ma być ładowany, a przy jakiej cenie energii być może on może być rozładowywany i do jakiego poziomu, jeżeli oznaczałoby to optymalizację rachunku za energię elektryczną. Utworzono taką tak zwaną taryfę, taryfę Flex, która umożliwiła spełnienie wszystkich tych, tych jak gdyby parametrów. Na koniec dnia użytkownicy uzyskali po pierwsze możliwość ładowania, nazwijmy to zielonych samochodów z faktycznie zielonej energii wtedy, kiedy ona była dostępna w sieci, czyli wtedy, kiedy były produk- kiedy następowała produkcja energii elektrycznej z wiatraków bądź z innych źródeł odnawialnych. Otrzymali również możliwie najniższą cenę za energię elektryczną. Umożliwili, umożliwiono im również możliwość oddawania tej energii elektrycznej ze swoich przydomowych stacji ładowania bądź też właśnie z samochodów elektrycznych, a firmie Tennet umożliwiono zarządzanie przesyłem i pojemnością chwilową swojego gridu elektry-, elekt-, energetycznego w taki sposób, że dynamicznie można było włączać i dołączać te zasoby energetyczne, które, które, które w danym momencie chciały oddać tą energię, bądź je odłączać w cenie niższej niż odłączanie głównych systemów wiatrakowych, które w Holandii występowały. Na koniec dnia system się przyjął, został zaimplementowany i Tennet, niesiony jak gdyby pozytywnymi doświadczeniami zbudowanymi przy okazji tego, tego rozwiązania, uruchomił spółkę joint venture, która, która w chwili obecnej jest operatorem tego systemu, o czym można znaleźć informacje w sieci. Więc na koniec dnia zmieniono troszeczkę system bilansowania energii i można powiedzieć, że uzyskano, zbudowano system bilansowania zielonej energii z wykorzystaniem blockchaina, co za, co za, co za jak gdyby dało jeszcze jedną ważną rzecz, że dało w sposób transparentny nadzór nad tym, Kto, kiedy, za ile tej energii kupił, od kogo, gdzie ją przesłano, czy na pewno była ze źródła odnawialnego i powstała taka warstwa niezaprzeczalności, zwłaszcza w systemie, w którym nie do końca wszyscy wszystkim ufają, prawda? Gdy mamy więcej graczy, powstaje zjawisko pewnego rodzaju braku zaufania, no i blockchain z punktu widzenia niepodważalności technologii to rozwiązanie, ten problem zaadresował. Marzy mi się zreplikowanie takiego rozwiązania nawet na poziomie, że tak powiem, proof of concept u nas w kraju.
Dziękuję Ci, Piotrze. Przepraszam, że takim bardzo dynamiczne tempo naszego dzisiejszego live'a, ale przyjąłem, że będziemy starali się nie wykraczać poza te dwadzieścia, dwadzieścia parę minut. Wierzę, że ten okres jest takim okresem, kiedy przykuwamy uwagę i każdy słucha z otwartą buzią tego, o czym w naszym live'ie rozmawiamy. Piotrze, ja Tobie bardzo dziękuję. Nasz czas powoli dobiega do końca.
Również dziękuję.
Korzystając z okazji, zanim się jeszcze pożegnamy, chciałbym Was serdecznie zaprosić do oglądania kanału MiastoMiasto oraz naszych live chatów albo live show, które będą odbywały się bardzo regularnie. W najbliższy piątek spotkanie z Fabianem Borgem, czyli miastem Gzira. Fabian podzieli z nami się info-, informacjami oraz, oraz wiedzą, w jaki sposób Gzira, czyli powiedzmy sobie trochę taka mekka firm blockchainowych oraz spółek krypto funkcjonuje, jakie ma swoje pi-, priorytety. Ja Was zapraszam bardzo mocno do subskrybowania naszego kanału i podążania za tą ścieżką, gdzie staramy się na kanale MiastoMiasto pokazywać Wam fajne technologie, inteligentne miasta oraz fajnych ludzi. I ostatnia moja prośba, a może dziękuję. Serdecznie pozdrawiam MińskMazowiecki, nasze pierwsze polskie BlockchainCity, gdzie wspólnie próbujemy pokazać Wam, jak technologia blockchain jest w stanie rozwiązywać problemy. Podoba mi się bardzo, Piotrze, Twoje określenie niezaprzeczalność, niezmienność, transparencja. Fajny przypadek energetyczny, także pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do komentowania, do oglądania, do szerowania. Piotrze, dziękuję Tobie bardzo.
Dziękuję, Sebastian.
Jesteśmy w kontakcie, jesteś naszym mentorem w ramach naszego projektu BlockchainCity. Za chwilę będzie strona, więc jeżeli jest jakaś osoba, która chciałaby z Tobą swoją wiedzę poszerzyć, dowiedzieć się ciekawych rzeczy, to ja zapraszam do projektu. Piotr jest z nami, jest naszym mentorem w ramach projektu BlockchainCity MińskMazowiecki. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję Tobie, Piotrze.
Dziękuję, Sebastian, dziękuję i do zobaczenia.
Chwileczkę, teraz mam taki fajny brandzik i kończymy.